To wyścig o najważniejszy urząd w państwie.
Cała Polska wygra!
Niech żyje Polska!
To wyścig na wyborcze obietnice.
Marzy mi się, proszę państwa, taka silna, dumna, bogata i bezpieczna Polska.
Chcę Polski, gdzie każdy może żyć, kochać.
Proponuję wam wyjście do przodu.
Polska zasługuje na lepszą politykę.
Sprawdziliśmy, co obiecują kandydaci z największym sondażowym poparciem.
Obniżenia cen energii.
Likwidacja podatku Belki.
Pieniądze na rozwój, transport.
Zlikwidujmy składkę zdrowotną.
Niskie i proste podatki.
Co oferują Polakom w kluczowych sprawach bezpieczeństwa i polityki socjalnej?
Polska silna w NATO.
Silna dobrym uzbrojeniem.
Wrzucają nam takie bardzo ogólne zdania.
Do wojny przyczyniły się także oczywiście postawa elit Unii Europejskiej.
Plotą, powiem to wprost, bzdury.
Doprowadzę do odrzucenia Zielonego Ładu, spadną rachunki za prąd, za ogrzewanie, koszty produkcji.
Zapytaliśmy ekspertów o kompetencje prezydenta.
On sam zrobić może niewiele.
I czy kandydaci mogą zrealizować to, co obiecują.
Musimy ulżyć naszym przedsiębiorcom.
Przyjdzie Nawrocki i prąd będzie niższy.
Gotowi są obiecać absolutnie wszystko.
Prezydent Rzeczypospolitej jest najwyższym zwierzchnikiem Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. W razie bezpośredniego, zewnętrznego zagrożenia państwa na wniosek prezesa Rady Ministrów zarządza powszechną lub częściową mobilizację i użycie sił zbrojnych do obrony Rzeczypospolitej Polskiej.
To kompetencje prezydenta zapisane w Konstytucji, kompetencje w zakresie bezpieczeństwa kraju. Bardzo ważne w sytuacji, gdy tuż za granicami Polski od 3 lat trwa wojna.
Kiedy sytuacja jest kryzysowa, a taką sytuację mamy aktualną.
I akurat w sprawach bezpieczeństwa według byłego wiceszefa dyplomacji Andrzeja Byrta prezydent może dużo zrobić dla kraju.
Prezydent nie jest na pewno strażnikiem żyrandola.
Bo to prezydent powołuje dowódców sił zbrojnych, a w sprawach obronności powinien współpracować z rządem i podejmować kluczowe decyzje.
Będąc wodzem naczelnym, zwierzchnikiem polskich sił zbrojnych, kiedy przychodzą takie zdarzenia jak te, które się dzieją w tej chwili z naszą wschodnią granicą, albo gdyby, nie daj Boże, doszło do konfliktu, który by wciągnął też weń i Polskę, no to wtedy on faktycznie będzie miał głos w kluczowych kwestiach decydujących.
Polska musi mieć nie tylko największą armię w Europie, już ją ma, największą armię w Europie natowską poza Turcją.
Chcę Polski bezpiecznej, Polski bez wojny. Polski,
I właśnie temat bezpieczeństwa stał się jednym z najważniejszych w tej kampanii prezydenckiej. I mimo że temat jest ważny, to padają bardzo ogólne deklaracje.
Marzy mi się, proszę Państwa, taka silna, dumna, bogata i bezpieczna Polska.
Polska silna w NATO, Polska silna relacją ze Stanami Zjednoczonymi.
Nasza armia potrzebuje przede wszystkim tego, żeby być silna dobrym uzbrojeniem, dobrym przeszkoleniem.
My w Europie musimy być zdolni do tego, żeby obronić się sami.
Kandydaci na prezydenta bardzo niewiele mówią o sprawach zagranicznych. To są trudne i skomplikowane tematy. Bardzo trudno jest taki czarno-biały obraz przedstawić, a to politycy lubią najbardziej. Powiedzieć, musimy pójść w lewo, musimy pójść w prawo, ja wam powiem, jak to zrobić. To nie jest takie proste dzisiaj. Nikt nie wie, co Trump wymyśli, nikt nie chce mu się narazić, nikt nie wie, co się wydarzy na wschód od nas. I politycy się nie chcą do tego przyznać, w związku z tym wrzucają nam takie bardzo ogólne zdania, które przeważnie niewiele znaczą.
Ocenia Bartosz Węglarczyk, redaktor naczelny Onetu i były korespondent Gazety Wyborczej w Stanach Zjednoczonych.
Bo on właśnie wśród państwa.
Sprawdziliśmy programy kandydatów w poszukiwaniu konkretów. Rafał Trzaskowski chce przekazywania 5% produktu krajowego brutto na obronność, a 50% z modernizacji armii proponuje inwestować w przemysł. Karol Nawrocki też obiecuje 5% PKB na obronność i chce, aby Polska miała 300-tysięczną armię, największą w Unii Europejskiej. W przypadku jednego i drugiego kandydata trzeba zaznaczyć, że wydatki na zbrojenia i liczebność armii określa rząd, a nie prezydent. Magdalena Biejat nie zgadza się jak większość kandydatów na powszechny pobór do wojska i podkreśla znaczenie obrony cywilnej. Adrian Zandberg zapowiada wyższe wydatki na obronność także w ramach Unii Europejskiej i oparcie obronności o silny przemysł. Szymon Hołownia obiecuje inwestycje w przemysł zbrojeniowy. Chce też pozyskiwać dodatkowe pieniądze na obronność z Unii Europejskiej. Sławomir Mentzen, mimo zapowiedzi niższych podatków, chce wydawać więcej na armię i zwiększyć produkcję amunicji.
Przede wszystkim musimy wydawać pieniądze na nasze zbrojenie, to jest bardzo ważny temat.
Choć skąd wziąć jeszcze więcej pieniędzy na wojsko, o tym kandydat Konfederacji tutaj nie powiedział.
Jeżeli będą płynęły unijne pieniądze z bardzo tanich kredytów, to one będą płynęły na wzmacnianie naszego przemysłu obronnego i o to dokładnie chodzi.
Rafał Trzaskowski sugeruje dofinansowanie armii z Unii, a kandydatka Lewicy mówi o wyprowadzeniu wydatków na bezpieczeństwo za zgodą Brukseli poza dług publiczny.
Teraz Unia Europejska mówi o tym, że należy uwolnić wydatki na zbrojenia.
Co, jak przypomina Joanna Solska z Polityki, jest zadaniem rządu, a nie prezydenta i jest ryzykowne.
Te wydatki, które ponosimy na obronność, żeby nie przekraczały konstytucyjnej granicy 60% PKB, wyprowadziliśmy poza dług. To nie znaczy, że tego długu nie ma.
On jest i on rośnie. To grozi kryzysem finansowym. No ale co szkodzi obiecać?
W sprawie wydatków na armię i jej liczebności prezydent może jedynie apelować i wskazywać pożądane przez niego liczby, ale decyzje zapadają w rządzie. Polityce zagranicznej ma więcej do powiedzenia.
Prezydent Rzeczypospolitej w zakresie polityki zagranicznej współdziała z prezesem Rady Ministrów i właściwym ministrem.
Takie są kompetencje prezydenta zapisane w Konstytucji. Głowa państwa między innymi powołuje i odwołuje ambasadorów, ratyfikuje umowy międzynarodowe.
A czego oczekiwałby pan od kandydata, kandydatki na prezydenta w tej trudnej sytuacji, w tych trudnych czasach w kampanii wyborczej?
Musi on przekazać wiedzę, że rząd jest szefem, głową państwa, który jest państwem odpowiedzialnym, a to znaczy jakim? Tym, który realizuje podstawową zasadę wszelkich polityk międzynarodowych pacta sunt servanda, czyli jeśli zobowiązałeś się do czegoś, to powinieneś tych zobowiązań dotrzymać.
Mówi Andrzej Byrt, który był też polskim ambasadorem w Niemczech i Francji. O międzynarodowych sojuszach kandydaci mówią bardzo ogólnie.
Musimy mieć naprawdę bardzo dobre relacje zarówno ze Stanami Zjednoczonymi, ale również najlepsze możliwe relacje w Unii Europejskiej.
Polska powinna być liderem Unii Europejskiej w relacjach transatlantyckich.
Rzeczywiście dzisiaj Polska musi być silna w wielostronnych sojuszach.
I te relacje należy zacieśniać, należy budować naszą silny głos w Unii Europejskiej.
Potrzebujemy budować pogłębioną współpracę u nas, w regionie i w Europie.
Ale różnice pojawiają się w ocenie relacji z Unią Europejską, szczególnie w przypadku kandydata Konfederacji
Nie pozwolę na dalsze przekazywanie Unii Europejskiej kompetencji polskiego rządu, dlatego nie zgodzę się na kolejne traktaty unijne.
i kandydata popieranego przez PiS.
Nasze bezpieczeństwo chce się oddać w ręce tych, którzy zniszczyli bezpieczeństwo Unii Europejskiej, którzy podpisali pakty z Putinem, tak jak Angela Merkel i Donald Tusk.
Do wojny przyczyniły się także oczywiście postawa elit Unii Europejskiej, przede wszystkim Angeli Merkel i jej pomocnika Donalda Tuska. Niezałatwione sprawy z państwem niemieckim, sprawa polskiej zachodniej granicy, która natychmiast powinna zostać uszczelniona. Nielegalni imigranci przedostają się przez polską zachodnią granicę.
Tak mówi kandydat popierany przez PiS o państwie, które jest członkiem NATO. I gdy razem z innymi krajami Unii Europejskiej Niemcy w ramach Tarczy Wschód chcą wzmacniać obronę wschodnią granicy Polski i jednocześnie unijną, padają takie oskarżenia.
Czemu budujecie NATO bis? Jestem przeciwko budowaniu NATO bis.
No to są po prostu brednie. To są brednie i do tego nieodpowiedzialne, jak zresztą większość z nich, ale ponieważ tu mówimy o bezpieczeństwie naszego państwa i rzeczywiście kwestia spraw międzynarodowych i bezpieczeństwa Polski, tak jak w innych państwach, nie wiem, Bangladeszu, Stanów czy Rosji, jest w gestii głowy państwa. No więc były to nieodpowiedzialne wystąpienia i słowa, które padły. Ludzie uwielbiają teorie spiskowe i tego typu nieodpowiedzialne wystąpienia pozostawiają ślad w ich umysłach.
Federację Rosyjską do tego ataku ośmieliły elity europejskie, Angela Merkel, pomocnik Angeli Merkel, Donald Tusk i musi wziąć na siebie tą odpowiedzialność.
No nie można napuszczać w takich sytuacjach nas, Polaków, naszych obywateli, nieroztropnymi, mówiąc delikatnie, wypowiedziami po to, żeby tworzyć zarzewie takiego międzyludzkiego konfliktu. W takich sytuacjach potrzebna jest solidarność.
To jest ich państwo, ich problemy, a nie nasze. Cały czas pomagamy Ukraińcom, którzy problem mieli 3 lata temu.
Płaci 40 zł dziennie na utrzymanie Ukraińca.
Rejestrują się do lekarza, wydłużają nam kolejki.
To solidarność z Ukrainą w wykonaniu kandydata Konfederacji, który w trakcie zagrożenia bezpieczeństwa kraju i wojny w Ukrainie gra na antyukraińskich nastrojach.
Polacy zasługują na prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne. Jak zostanę prezydentem, to oni wszyscy, Niemcy, Ukraińcy w Polsce, będą się dopasowywali do polskich interesów, polskiego prawa, polskiej kultury i polskiego języka, bo tu jest Polska.
Bo polityka migracyjna to kompetencja rządu, a nie prezydenta, ale według Bartosza Węglarczyka cel polityczny został osiągnięty.
Wiemy, że moim zdaniem w wyniku rosyjskiej dezinformacji te nastroje w Polsce proukraińskie, one dalej są mocno proukraińskie, no ale jednak jest ta siła jest mniejsza tych przekonań niż była 2 lata temu czy 3 lata temu. W związku z tym oczywiście, że politycy też próbują to wykorzystać. Na nienawiści, na hejcie i na negatywnych emocjach w polityce dużo więcej się ugrywa niż na pozytywnych emocjach. Zawsze tak było. Kiedyś po prostu politykom nie wypadało z tego tak mocno korzystać, a dzisiaj już się nikt z tym nie kryje.
Piątka Konfederacji. Nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej.
Choć akurat Mentzen na politycznych sztandarach niósł wyjście Polski z Unii Europejskiej.
W 2019 mówił pan tak: nie chcemy Żydów, aborcji, podatków, Unii Europejskiej.
Dziś z pytaniem o wyjście Polski z Unii ma problem.
Muszę wiedzieć, czy pan się wycofuje z tych deklaracji, czy dalej one są aktualne, bo my tego nie wiemy.
Szanowna pani redaktor, ubolewam nad tym, że nie do końca pani rozumie sytuację, w której się znajdujemy. Bardzo państwu dziękuję za konferencję prasową.
Wyborcy pana pytają, pani.
Bardzo dziękuję, że państwo przyszli.
Ja na pana chciałam zagłosować i chciałabym to wiedzieć, no bo...
Jest pan za Unią czy przeciwko?
Uważam, że w tym momencie Polska powinna być w Unii Europejskiej.
Pytanie, nie? O, no świetnie, w końcu.
Wielokrotnie również na to pytanie.
Ja uważam, że w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy obecnie, kandydat na prezydenta, który nie ma pojęcia o polityce zagranicznej, pan Mentzen nie ma tego pojęcia. I naprawdę polityka zagraniczna to nie jest taka prosta jak podatki, które polegają na tym, że jak ich nie będzie, to wszystko będzie wspaniale. I uważam, że taka osoba miałaby olbrzymi problem w Pałacu Prezydenckim, ponieważ świat widziany z gabinetów decyzyjnych wygląda zupełnie inaczej niż świat widziany z wieców wyborczych.
Have you said thank you once?
A lot of times.
No, You said thank You went
even today. even today.
not in a good position. You don't have the cards right now.
Ta słynna już kłótnia w Białym Domu była testem dla kandydatów na prezydenta z relacji nie tylko z nową amerykańską administracją, ale przede wszystkim z Ukrainą.
Trudno zrozumieć to, co stało się wczoraj w gabinecie owalnym, całą tę połajankę, którą zamiast Putinowi prezydent Trump i wiceprezydent Vance urządzili prezydentowi Zełenskiemu.
To Putin jest dzisiaj zagrożeniem. Zagrożeniem dla całej Europy.
Zakończenie wojny na zasadach Ukrainy i Europy to jest kwestia naszego bezpieczeństwa tutaj w Polsce.
Uznaję, że brak wdzięczności prezydenta Zełenskiego.
Kandydat popierany przez PiS w przeciwieństwie do innych skrytykował Zełenskiego.
To też moment, żeby prezydent Ukrainy przemyślał swoje postępowanie i wobec swoich sąsiadów, czyli Polski, ale także wobec takiego wielkiego mocarstwa, jakim są Stany Zjednoczone.
Tak się nie robi. No ale ci, którzy uznali, że dobrze, że Trump skopał póki co przed kamerami i nie dosłownie, ale tylko symbolicznie Zełenskiego, to jest dobrze, bo pokazuje, że to jest prawdziwy facet.
To jest pana zdaniem dobry kierunek w momencie, w którym jest wojna?
To jest niedobry kierunek. Spór jest częścią życia wszystkich, od rodziny, a kończąc na polityce. Ale istnieją pewne granice i to, co można powiedzieć, obszary nieprzekraczalne, ten korytarz, w którym przyzwoici ludzie i przyzwoici politycy powinni się poruszać. I w tym na pewno w tym korytarzu mieści się określenie udzielania pomocy napadniętemu tak długo, jak to jest możliwe i żeby zredukować dramatyczne zagrożenie, jakie powstało wobec państwa naszego sąsiada.
And what you're doing is very disrespectful to the country.
Gdy Trump zawieszał wojskową pomoc dla Ukrainy, też miał w Polsce swojego sojusznika.
Prezydent Trump ma swoją poetykę w dyplomacji.
Mówiąc te słowa, pokazał, że po prostu nie ma zielonego pojęcia o negocjowaniu w sprawach międzynarodowych. Może w sprawach krajowych, jeśli potrzeba rozliczać zajmowanie pokoju bez wnoszenia stosownych opłat, te doświadczenie ma, ale nie w sprawach międzynarodowych.
Tak, w Sieradzu jest Polska!
A to akurat dziedzina, w której kandydat na prezydenta powinien posiadać kompetencje.
W katalogu prezydenckich prerogatyw konstytucja wymienia inicjatywę ustawodawczą, podpisywanie albo odmowę podpisania ustawy, zarządzanie ogłoszenia ustawy.
O właśnie, pierwsza rzecz to jest kwestia tego, co prezydent w Polsce może. Pewnie wielu z tych kandydatów marzy się to, co robi niejaki Donald Trump za wielką wodą, który podpisuje dekret i bardzo, bardzo wiele rzeczy może zrobić tymi dekretami. W Polsce tak to nie działa. Mamy bardzo mocne ograniczenia dotyczące tego, co prezydent może robić. Oczywiście on może blokować pewne zmiany, on może wychodzić z inicjatywą ustawodawczą, on może zachęcać do tego, żeby jakieś rzeczy były realizowane, ale tak naprawdę, żeby mogło to wejść w życie, no to musimy mieć parlament, który o tym zdecyduje. Prezydent to jest ten ostatni element, ostatnie ogniwo.
Tak ocenia uprawnienia prezydenta w polityce społecznej i finansowej ekonomista Marek Zuber. Prezydent Bronisław Komorowski skierował do Sejmu w trakcie swojej pięcioletniej kadencji 29 projektów ustaw. Sejm, złożony wtedy w większości z posłów PO-PSL, uchwalił 25 z nich. Andrzej Duda przez 9 lat urzędowania, aż do utraty władzy przez PiS, skierował do Sejmu 57 ustaw. Większość PiS uchwaliła 45. Inaczej było z prezydentem Lechem Kaczyńskim. Niemal przez 3 lata jego prezydentury większość sejmową mieli jego polityczni konkurenci z PO-PSL. W tym okresie według danych sejmowych złożył 21 projektów ustaw. Sejm przyjął tylko 8.
Chcę Polski dobrobytu z zerowym VAT-em na żywność.
W tej kampanii wyborczej kandydaci na prezydenta zachowują się tak, jakby mogli zrobić jeszcze więcej.
Obniżenia cen energii.
Ja mówię Polska 100-minutowa i Polska wieloośrodkowa.
Likwidacja podatku Belki.
Zlikwidujmy składkę zdrowotną.
Polacy zasługują na niskie i proste podatki.
My musimy podnieść nakłady na publiczną ochronę zdrowia do 8% PKB.
Obietnice tylko trójki kandydatów z sondażowego podium mogłyby według szacunków ekspertów kosztować budżet nawet 240 miliardów złotych. Najhojniejszy jest kandydat Konfederacji. Obiecuje m.in. likwidację podatku Belki, powrót do składki zdrowotnej sprzed Polskiego Ładu, wyższą kwotę wolną od podatku czy liniowy PIT. Koszt to nawet 140 miliardów złotych. Skąd na to pieniądze? Według Konfederacji ze zmniejszenia wydatków państwa. Te propozycje zaznaczyliśmy na czerwono, bo to kompetencje ministra finansów, mimo że prezydent może zgłosić własną ustawę.
Polacy zasługują na niskie i proste podatki.
Najbardziej rażący przykład. Pan Mentzen mówi, że będą mniejsze podatki, a najlepiej, żeby nie było wcale podatków. No ale potem z ich badań wychodzi, że no jeżeli nie spodobają się seniorom, no to nie poprawią swojej pozycji. No to on Bóg mówi, że emerytury będą bez podatku. I to jest kłamstwo, bo to jest Nieprawda, no ale co szkodzi komu obiecać?
Przyjdzie Nawrocki i prąd będzie niższy.
A to według dziennikarki Polityki kolejny przykład absurdalnej obietnicy wyborczej.
Musi być tańsza energia elektryczna,
Kandydat wspierany przez PiS obiecuje tańszy prąd, a także niższy PIT, VAT, większą waloryzację emerytur czy ulgi dla rodziców przedsiębiorców.
Koszt tych obietnic to szacunkowo ponad 80 miliardów złotych. Są też zaznaczone na czerwono, bo na co są wydawane publiczne pieniądze, decyduje w pierwszej kolejności rząd, choć przy obietnicach tego kandydata warto się na chwilę zatrzymać.
tańsza energia elektryczna.
Szczególnie według Joanny Solskiej przy tej najbardziej chwytliwej politycznie obietnicy,
Musimy przywrócić normalne ceny energii elektrycznej i ja to zrobię.
czyli przy niższych rachunkach za prąd. Jego źródłem ma być węgiel z polskich kopalni.
Będę bronił polskiego węgla. Polski węgiel należy fedrować, wydobywać i rozwijać Rzeczpospolitą Polską.
Bo przecież polski węgiel jest bardzo, bardzo drogi, dlatego że trzeba go wydobywać tam, gdzie jest, coraz większych głębokości. I to są koszty. I jak on będzie, jak przy tak drogim węglu będzie taki drogi prąd i w dodatku będziemy sobie zanieczyszczać powietrze. Ale on też o tym nie myśli. On adresuje swoją obietnicę do górników, którzy popierają PiS i on chce, żeby tak zostało.
Nie damy sobie zabrać polskiego węgla. Ręce precz od polskiego węgla. Fedrować, wydobywać, rozwijać, drodzy Państwo.
To znaczy, że on obiecuje coś, co i tak uderzy w kieszenie, tak?
Ale on obiecuje coś, co będzie powodowało, że ceny prądu będą coraz wyższe.
Dosyć już tego. My musimy doprowadzić do tego, żeby ceny energii spadły i doprowadzimy do tego.
Rafał Trzaskowski obiecuje tańszą energię, ale ze źródeł odnawialnych. Chce likwidacji podatku miedziowego dla KGHM, zmniejszyłby podatki i wprowadził ulgi dla polskich firm, a na Podkarpaciu stworzył Centralny Okręg Przemysłowy. Co więcej, kandydat Koalicji Obywatelskiej zapowiada wprowadzenie prezydenckiego funduszu inwestycyjnego w wysokości 2 miliardów złotych.
Szacunkowy koszt obietnic to nawet 35 miliardów złotych. Podkreślmy, bez pieniędzy rządu i większości w Sejmie to obietnice niemożliwe do spełnienia. Ale gdyby Trzaskowskiemu jako prezydentowi udało się do swojego pomysłu przekonać rząd i Sejm, to sam dysponowałby pieniędzmi z prezydenckiego funduszu.
Witamy serdecznie!
Co więcej, zdaniem naszych ekspertów taki fundusz wymaga zmiany prawa, a pieniądze musiałby znaleźć rząd, oczywiście z podatków obywateli lub zysków spółek Skarbu Państwa.
Prezydent nie ma takich możliwości i on też o tym doskonale wie, no ale obiecuje, bo inni też obiecują.
To musiałby dosypać rząd z budżetu, tak? I tak. Ale zdaję sobie sprawę, widząc po tym, jak jego formacja rządzi, że to nie jest takie proste i nie jest aż tak hojny.
Ja myślę, że on sobie zdaje doskonale sprawę.
Chodzi oczywiście o to, żeby w ten sposób prezydent mógł więcej, tylko że to w pewnym sensie zmienia tą strukturę polityczną, którą mamy w Polsce. Możemy się z nią zgadzać albo nie zgadzać. Tutaj taki największy zarzut oczywiście polega na tym, że prezydenta wybieramy w wyborach bezpośrednich, które no, są jakby najlepszym takim przejawem demokracji, a niewiele może.
W 100 minut będzie też można dojechać transportem publicznym z dowolnego miasta Polski do stolicy województwa, żeby dotrzeć na uczelnię, załatwić sprawy w sądzie albo wziąć udział w jakimś wydarzeniu kulturalnym.
Szymon Hołownia obiecuje Polskę 100-minutową, czyli rozbudowę transportu publicznego, tani prąd z energii odnawialnej i atomu i budowę mieszkań w przystępnej cenie w budownictwie społecznym.
Proponuję wam wyjście do przodu. Proponuję wam wyjście z tego pata. Proponuję wam wyjście z tego klinczu.
Ale znów bez poparcia rządu i Sejmu nie ma szans na zrealizowanie tych obietnic.
Bardzo dziękujemy. Zespół Marzenie. Dziękujemy Państwu.
Gdyby przeciętny polski obywatel, a przeciętny amerykański obywatel, ciągle robię tę analogię, żeby tutaj nie powstała taka jakaś iluzja, że to Polska tylko jest takim negatywnym wybrańcem i Polacy reagują na ten populizm. Populizm niestety się na świecie bardzo mocno rozwinął w ostatnich latach. Przeciętny Kowalski, on tego nie wymaga. On tego nie chce. Mało tego, być może on się trochę boi, bo jak usłyszy, skąd te pieniądze miałyby się znaleźć, to może się okazać, że to on będzie beneficjentem, że tak powiem, jeżeli chodzi o to płacenie. Nie wymaga. Gdyby wymagał, gdyby chciał się dowiedzieć, skąd te pieniądze mają być, to ci ludzie, ci kandydaci musieliby to mówić. Gdyby tego nie mówili, a byłoby to ważne, to byłoby to parę punktów mniej w tych słupkach poparcia. Nie. My chcemy słyszeć, że dostaniemy więcej, my chcemy słyszeć, że będzie nam lepiej, zapłacimy mniejszy podatek, mniejszą składkę zdrowotną, nie będziemy czekali do lekarza 3 miesiące, do specjalisty tylko 3 dni. My chcemy to usłyszeć, wy jesteście od tego, żeby to zrobić, ja mam nie ucierpieć, ma mi być lepiej.
Polska zasługuje na lepszą politykę.
Polską, która idzie do przodu.
Bliżej ludzi chcą być też kandydaci Lewicy i partii Razem, choć bez poparcia rządu i Sejmu nie byliby w stanie zrealizować swoich obietnic. Magdalena Biejat obiecuje tańsze mieszkania, niższe raty kredytów bankowych i bardziej sprawiedliwe podatki. Adrian Zandberg chce dać 8% produktu krajowego brutto na służbę zdrowia. Obiecuje państwowe budownictwo mieszkaniowe i podatek antyspekulacyjny dla właścicieli kilku mieszkań, tak jak kandydatka Lewicy.
W tym podatku nie chodzi o ściąganie pieniędzy z rynku. W tym podatku chodzi o to, żeby zniechęcić ludzi, którzy są bardzo bogaci, do skupowania z rynku mieszkań.
Podatek katastralny od trzeciego mieszkania i wyżej właśnie służy ograniczaniu tej patologii, w której traktuje się mieszkanie jak lokatę, zamiast te mieszkania uwolnić dla młodych ludzi.
Na razie mówią od więcej niż dwóch mieszkań, no ale nie wiadomo, jakby to miało wyglądać w rzeczywistości.
Obiecywanie tańszych mieszkań musi się wiązać z bardzo konkretną inicjatywą. Oczywiście prezydent może złożyć w tej sprawie ustawę.
No i co z tego? Tego koszty się zmniejszą?
Proponuję drogę, która jest Polską ambitną.
Która jest Polską przyszłości.
Kampania obietnic trwa.
Proponuję wam wyjście do przodu.
Musimy wyjść z tego klinczu.
Żeby wreszcie w Polsce coś się zmieniło.
Mamy szansę na to, aby osiągnąć najwięcej w historii.
Powiedziałabym, że strach jest licytować wyżej, no bo to już nawet, przepraszam, każdy głupi się orientuje, że to chyba na to to już się nie da.
A mimo to ludzie chcą to słyszeć.
No i tu jest brak konsekwencji i polityków, i wyborców.
A kandydaci na prezydenta ciągle licytują wyborcze obietnice. Ich ocena już 18 maja.
Polska będzie dumna!
Podczas pierwszej tury wyborów prezydenckich. Arkadiusz Wierzuk, TVN24.
Dziękuję wam bardzo!